Czy kupiłbyś dobrego R T X-a pięćdziesiąt siedemdziesiąt Ti za blisko cztery tysiące osiemset złotych? W tej chwili zapytacie się mnie, po co test kolejnej wersji niereferencyjnej R T X-a pięćdziesiąt siedemdziesiąt Ti, skoro tych kart w sklepach nie będzie albo będą dostępne w szalonych cenach. Otóż tę kartę zapowiedzianą miałem dużo wcześniej, jeszcze w styczniu, kiedy nie miałem absolutnie żadnych przecieków na temat dostępności R T X-ów pięć tysięcy, a w szczególności modelu T I. Bo sądziłem, że będzie tych kart więcej niż dziewięćdziesiątek. Jest więcej, ale niewiele. Przynajmniej takie są zapowiedzi. Wczoraj, czyli dnia dziewiętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku, mogliście poznać wydajność R T X-a pięćdziesiąt siedemdziesiąt Ti. Była to bardzo poprawna premiera, jeżeli chodzi o sam debiut karty graficznej, nie włączając w to ceny. Bo jeżeli spojrzymy sobie na średnią cenę za ten model, która ma sięgać czterech i pół tysiąca złotych, no to mówimy o bardzo kiepskim następcy R T X-a czterdzieści siedemdziesiąt Ti, ponieważ karta ta w wielu momentach prezentuje gorszą wydajność niż R T X czterdzieści osiemdziesiąt Super. A na dzień dwudziestego lutego ma kosztować tyle samo, co nie tak dawno właśnie czterdzieści osiem z tym magicznym dopiskiem. Dobrze, ale skoro karta trafiła na mój warsztat, warto się jej bliżej przyjrzeć. Mówimy o konstrukcji ważącej tysiąc trzysta gramów, o długości trzystu trzydziestu ośmiu milimetrów, szerokości stu czterdziestu milimetrów i wysokości pięćdziesięciu milimetrów. W obudowie zajmie ona najwyżej dwa sloty z niewielką rezerwą. Dopisek O C plus wskazuje na fabryczne przetaktowanie karty. Domyślny zegar modelu T I wynosi dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt dwa megaherce, podczas gdy Gaming Trio charakteryzuje się wyższym taktowaniem na poziomie dwa tysiące pięćset siedemdziesiąt dwa megaherców. Jeśli chodzi o wygląd, w porównaniu do serii R T X cztery tysiące zaszły niewielkie zmiany, głównie w prezentacji pasków L E D, które zostały umieszczone pod osłoną z przyciemnionego tworzywa sztucznego. Jeszcze więcej plastiku, to jeszcze więcej trzasków, ale nikt karty nie będzie dotykał w obudowie. Plecki karty to aluminiowa płyta z charakterystycznym dla M S I smokiem oraz widokiem na część odsłoniętego radiatora. Radiator jest dwuczęściowy, finy w kształcie fali. Z moich obserwacji wynika, że mamy do czynienia z pięcioma ciepłowodami o średnicy od sześciu do ośmiu milimetrów, które są oczywiście poniklowane, tak samo jak baza odbierająca ciepło z układu graficznego i przekazująca je do radiatora. Aktywna część chłodzenia składa się z trzech dziewięćdziesięciopięciomilimetrowych wentylatorów, które są na końcu łopatek połączone pierścieniem. Mamy też taki charakterystyczny stopień wyżłobień na końcach, e, łopatek. Karta może się podobać, natomiast, e, dla mnie jest w niej za dużo tworzywa sztucznego. Wolałbym, aby aluminium pojawiło się również na górze, a tutaj jest typowe tworzywo.
Kartę jak zwykle nie byłem w stanie rozebrać, ale po moich oględzinach wynika, że mówimy o bardzo podobnym, jak nie tym samym P C B, co w Ventusie. Przynajmniej po stronie układu sekcji zasilania. czternaście plus trzy, czternaście faz oddelegowano pod zarządzanie układem graficznym, trzy fazy dla zasilania G D D R siedem z osiemdziesięcioamperowymi MOSFET firmy Monolithic Power System, więc nie jest źle jak na układ z trzystuwatowym T G P, przy czym po karcie droższej o ponad dwadzieścia procent spodziewałbym się większych fajerwerek w konfrontacji z Ventusem. A jak widać, M S I poza poszerzeniem laminatu tak naprawdę nie dokonało kluczowych zmian w obrębie samego zasilania. Karta w tej półce cenowej obowiązkowo musi być wyposażona w zestaw dwóch BIOSów z przełącznikiem. Użytkownik ma do dyspozycji dwa tryby, Gaming i Silent. Do karty dołączony jest adapter pod gniazdo dwanaście V dwa X sześć, który co ciekawe posiada trzy żeńskie zakończenia trzy razy osiem pin, a nie dwa razy osiem pin, jak ma to miejsce w przypadku modelu Ventus. Gaming Trio O C Plus z racji wyższego fabrycznego taktowania jest oczywiście szybszą kartą od Ventus X trzy O C, jednak jak pokazują wykresy, różnice te są zazwyczaj minimalne. W Alan Wake'u to zaledwie jeden procent, w Black Myth Wukong półtora procent, a w Cyberpunku najwięcej, bo cztery procent. Po testach niereferencyjnej, mocno podkręconej pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt było już jasne, że dopłata do droższej karty tylko z powodu wyższego fabrycznego O C nie ma większego sensu. Przy czym na pewno wiele Blackwellów będzie stanowić gratkę dla overclockerów, dla wszystkich osób, e, które lubią cyferki, liczby wynikające z overclockingu. Otóż ta karta ma odblokowany limit mocy i możemy go zwiększyć do poziomu trzystu trzydziestu watów, stu dziesięciu procent, co też zapewni nam utrzymanie wyższych zegarów w stanie boost niż na przykład w Ventusie. Ventus w tym rzeczywistym taktowaniu osiągał trzy tysiące pięćdziesiąt megaherców, trzy tysiące trzydzieści, mniej więcej takie były to wartości. W przypadku tej karty jesteście w stanie uzyskać z palca ponad trzy tysiące dwieście megaherców i utrzymywać tak wysoki zegar również w rozdzielczości cztery K przy najbardziej wymagających tytułach. To jest świetna wiadomość, tak samo jak podkręcanie pamięci do dwóch tysięcy stu dwudziestu pięciu megaherców.
Naprawdę jest to karta, która pod kątem em, czysto procentowym zwiększenia częstotliwości wypada znakomicie. Czy tak dużych wzrostów należy oczekiwać po stronie wydajności w grach? Niestety nie. Maksymalnie jesteśmy w stanie wyciągnąć z tak dużego przyspieszenia zegarowego plus dziesięć procent do osiągów. Za to różnice między podkręconym Ventusem a Gaming Trio po O C sięgają od trzech do pięciu procent. Przy czym miejcie na względzie, skorzystanie z odblokowanego limitu mocy skutkuje wyższym poborem energii. Testowana karta wykazuje znacznie lepszą kulturę pracy niż budżetowy Ventus, choć jeśli chodzi o temperatury układu Blackwell, to przynajmniej na ustawieniach automatycznych różnice nie są drastyczne. Temperatura układu graficznego w trybie Silent wynosi siedemdziesiąt stopni Celsjusza, a przełączenie na BIOS Gaming obniża ją o trzy stopnie. Zdecydowanie lepiej sytuacja wygląda w odniesieniu do temperatur pamięci G D D R siedem, gdzie względem Ventusa zyskamy sześć, a nawet dziesięć stopni mniej. cztery tysiące siedemset siedemdziesiąt dziewięć złotych. No kochani, tanio to już było. Mówimy o dopasionej wersji pięćdziesiąt siedemdziesiąt Ti, która kosztuje jednak prawie dwadzieścia pięć procent więcej niż Ventus trzy X O C. Ten, który jest zgodny z M S R P. Zgodny, tak? No bo uwierzę, jak zobaczę. Karta od M S I w tej formie Gaming Trio zapewnia nam wysokie fabryczne O C, przyspieszenie względem Ventusa no, o góra trzy do czterech procent. Naprawdę świetny potencjał O C, na to, za to będę chwalił tę kartę graficzną. Niezłą kulturę pracy, dwa tryby, czyli Gaming i Silent. I gdybyśmy patrzyli tylko na te kryteria, na całokształt karty graficznej, nie włączając w to ceny, mówimy o ciekawej propozycji. Mówimy o karcie, która myślę, że dla większości osób będzie takim sensownym wyborem. E, szczególnie dla tych osób, które patrzą na kulturę pracy, na temperatury i na potencjał O C. Natomiast no, nie mogę zapominać o tym, ile faktycznie ona kosztuje i jaka jest poduszka między tą kartą w M S R P a Gaming Trio. cztery tysiące osiemset złotych. Słuchajcie, no osoby, które kupowały w listopadzie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku R T X czterdzieści osiemdziesiąt Super za cztery tysiące dwieście złotych, cztery tysiące trzysta złotych w ciekawych wersjach, wcale nie super budżetowych, no teraz mogą się śmiać w oczy potencjalnym nabywcom tej karty, czy w ogóle modelu T I, i mówić, dokonaliśmy zakup życia. To była oferta, bo T I ani nie dogania wydajnością czterdzieści osiemdziesiąt Super, ani też nie ma jakiegoś elementu, który mógłby być przysłowiowym game changerem. No dla mnie Multiframe Generation nie jest tym elementem, przepraszam Was bardzo, i uważam, że dla większości osób już sam Frame Generation będzie wystarczającym narzędziem, wystarczającą funkcją do zapewnienia odpowiedniej płynności w grach komputerowych. Dlatego teraz trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, czy warto dopłacać. I myślę, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób powie, że nie. Że to jest po prostu za dużo. pięć tysięcy złotych za model jednak ze średniej półki, no coś tutaj nie gra. To mi się nie podoba. Więc z jednej strony chwalę model, nie włączając ceny, a z drugiej strony strasznie ganię za to, ile przyjdzie nam na razie zapłacić za te T I. Czekamy na lepsze ceny, bo ta karta w tej formule moim zdaniem powinna maksymalnie kosztować cztery tysiące dwieście złotych. I to jest absolutne maksimum, jakie dałbym za tę kartę. Na tym zakończę. Dziękuję Wam bardzo. Mówi Lipton i papa.